Niespodleni, niepodlegli, pełni wiary w sny prorocze. Ani żeśmy się spostrzegli, jak kolejny minął roczek.
Krystian Frelichowski, przewodniczący Bydgoskiego Klubu Gazety Polskiej. Pragnę serdecznie Państwa zaprosić na nasze uroczystości z okazji kolejnej miesięcznicy tragedii smoleńskiej. Rozpoczynamy je mszą świętą w Kościele Ojców Jezuitów o godzinie osiemnastej dziesiątego. Po mszy nastąpi przemarsz na Stary Rynek. Zabierzmy ze sobą transparenty, hasła, kwiaty. Na Starym Rynku odłożymy krzyż, świetny symbol walczącej Polski. Tam też odbędzie się krótki wiec, w czasie którego będziemy domagali się ujawnienia całej prawdy o Smoleńsku. Po manifestacji również w Kościele Ojców Jezuitów odbędzie się projekcja filmu poświęconemu katastrofie smoleńskiej.
Szczęść Boże, drodzy Państwo, komu miły Bóg, honor, ojczyzna i prawda w dzisiejszych czasach, zapraszamy na mszę świętą o godzinie osiemnastej dziesiątego marca w kolejną rocznicę tragicznej katastrofy pod Smoleńskiem. Modlić się będziemy za prezydenta, za uczestników oraz o wyjaśnienie, co się stało, ażeby odkłamać to, ujawnić prawdę. Po mszy świętej przemarsz na Stary Rynek, gdzie układać będziemy kwiaty i krzyż ze zniczy. Do zobaczenia na Starym Rynku i w Kościele Jezuitów.
Krystyna Sawicka, członek Stowarzyszenia Idee Solidarności tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt osiemdziesiąt dziewięć. Kochani, komu leży na sercu dobro i prawda w naszej ojczyźnie, serdecznie zapraszamy. Dziesiątego, jak każdego miesiąca, spotykamy się w Kościele Ojców Jezuitów przy Placu Kościelewskim na mszy świętej za ofiary tragedii smoleńskiej i w intencji rodzin tych ofiar, które poległy, prezydenta, jego małżonki i innych osób, które leciały do, Smole- do Smoleńska, do Katynia, oddać hołd pomordowanym w Katyniu. Jednocześnie chcemy serdecznie zaprosić na dzień trzynastego marca, gdzie jest kontynuacja mszy świętych za ojczyznę, gdzie będziemy się modlić, żeby w naszej umiłowanej Polsce zapanowała zgoda, solidarność i prawda zgodnie z Ewangelią Pana Jezusa. Serdecznie wszystkim.